Cześć, witajcie w nowym odcinku serii zakupów u Chińczyka. Mam cztery przesyłki, które listonosz przyniósł jednocześnie i tylko wymownie na mnie spojrzał. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Um, I nie będziemy ich otwierać wszystkich czterech teraz, jakby w jednym momencie, tylko wybierzemy jedną z nich, a raczej już w sumie wybrałem, bo wybrałem tą. Ostatnio były słuchawki. Słuchawki są chyba też tutaj i tutaj. Tutaj szczerze nie wiem, czy są słuchawki, czy taka bardzo mała mysz, um, ale to nieważne, to sobie odrzucimy, zajmiemy się tylko i wyłącznie tym. Tutaj na sto procent jest mysz, zresztą jest napisane. Także y, y, spoko. Oprócz tego, że przyszło to skąd? Przyszło to from Huajiang Garden Shen Road Futianjiao Futiaku She Zhei Shi Dong Shi Chi. Po prostu przyszło to z Chin. Jeśli po chińsku przeczytałem coś i przy okazji powiedziałem jakieś brzydkie słowo w ich języku, to przepraszam, e, totalnie zrobiłem to nieświadomo. Przetniemy i najlepiej byłoby chyba odkazić, nie? Taki, taki spray tu powinien mieć, odkażanie wszystkiego, co tylko, co tylko można. Okej, która to jest mysz, bo ich zamówiłem trzy sztuki, a to sam nie wiem która, a, ale najprawdopodobniej teraz, no znaczy wyświetla się wam, o, bo po odcinku, jak już będę składał ten odcinek, to bardzo dobrze wiem, która to jest, tak? W środku pusto, oprócz tego, że tu mamy myszkę, która jest nawet spoko zapakowana, nie ma źle, nie ma źle. Myślałem, że przyjdzie w jakimś papierze, a to przyszło w folii bąbelkowej, która niestety jest... wypsztrykała się. Folia bąbelkowa, wyp... a nie, ona nie wypsztrykana, to jest taka chińska folia, która jest napełniona, ale ona jest słaba po prostu. Jakość dwa na dziesięć. Okej, przejdźmy do tego. Teścik, teścik myszki. Uhuhu, to jest ta bezprzewodowa, która zobaczymy, jak będzie działać, bo nie znalazłem. Wiecie, czego nie mogę znaleźć? Cicho, może tu będzie. Jest, mam! Pięknie, znalazłem. To jest odbiornik i to jest ogólnie bezprzewodowe, tylko że trzeba tu włożyć takie dwa małe paluszki, bateryjki. Swoją drogą nawet fajnie wygląda. Kółeczko chodzi, ma przycisk, ma przycisk D P I. Kosztowała ona jedyne tyle, ile się wam wyświetla, bo teraz nie pamiętam. Tyle za nią zapłaciłem, zresztą link do niej macie w opisie. I ja teraz na chwilę przerwę odcinek i pójdę tylko znaleźć takie bateryjki, a zaraz sobie przetestujemy, jak ona działa, czy w ogóle to, to działa. Mam nadzieję, że tak. Okej, znalazłem, a dokładnie wyciągnąłem z pilota, bo to było zdecydowanie prostsze. Oprócz tego znalazłem też już tutaj cenę, żeby wiedzieć podczas nagrania, dwa szesnaście dolara, więc e, słuchajcie, całkiem spoko, to jest kwestia ośmiu złotych. Pytanie, czy teraz kosztuje tyle samo? Nie, teraz dwa sześćdziesiąt cztery. A, bo wy tutaj nie widzicie ekranu, no ale to wam powiedziałem. Link do niej macie w opisie, jeśli chcecie, zaraz zobaczymy, jak działa, czy ten kursor w miarę płynnie chodzi. I na pewno jest mała... O, zaświeciło! No tego się, tego się mogłem spodziewać po prostu, ale to, że zaświeciło, nie znaczy, że będzie działać.
No jest spoko, ciut się giba, ale to może przez moje, przez moje biurko troszkę takie, nie, nie wiem, ale mam podkładkę, dorwałem, wziąłem od brata, bo ja normalnie podkładki i tak nigdy nie używam, um, bo ta myszka sobie daje radę świetnie, tylko że już jest przytyrana taka, że muszę dokładnie taką samą kupić i sprawdźmy, czy to zadziała. Trzeba to włożyć. Maty, odkryłeś Amerykę. Cyk. Pytanie, szczytało Windows dziesięć? Ej! Dobra! I powiem wam szczerze, bo wy tutaj w sumie, albo wam włączę nagrywanie ekranu, to wam wrzucę też troszeczkę. Um, w jedenaście jest ekran. Ok, patrzcie, to jest ta mysz, a, a tutaj ta chodzi całkiem przyzwoicie. Ten wskaźnik jest płynny, nie skacze jakoś dziwnie. Oczywiście, co prawda na podkładce, bo na tym też daje radę, ale jakoś skacze dziwnie, nie wiem dlaczego. Na podkładce zdecydowanie dobra opcja i tutaj białą możecie wziąć. Naprawdę fajna. Pytanie, czy jeszcze przyciski działają? Działają, dobra. Ten wsteczny, cyk. Jeśli o mnie chodzi, całkiem przyzwoita rzecz. Za, za osiem dolców? Za osiem dolców, za osiem złotych? Naprawdę przyzwoita. Macie dużo kolorków do wyboru, także jeśli chodzi o ten produkt, jeszcze D P I sobie sprawdzę. Słabe, mocniejsze. Takie. Są trzy, trzystopniowe D P I, oczywiście najmocniejsze. I jeśli o mnie chodzi, świetna rzecz. Za osiem złotych wygląda też w miarę spoko, no nie powiecie, że nie wygląda. Jest bardzo fajna, taka kompaktowa. Jeśli się zdenerwujecie, to możecie nią rzucić, stracicie wtedy tylko osiem złotych. Ja jak najbardziej polecam. Zdecydowanie to się bardziej opłaca wziąć niż te ostatnie słuchawki, które no nie do końca grały, ale wyglądały przynajmniej fajnie. A to i wygląda i działa naprawdę przyzwoicie, a jestem wyczulony, jeśli chodzi o myszki i o wskaźnik, a tutaj ten wskaźnik naprawdę całkiem spoko chodzi. Oczywiście nie jak w tych myszkach za dwieście złotych, ale naprawdę spoko, dałbym radę tego używać. Oczywiście mi tutaj brakuje przycisków wstecz, bo ja bez tych przycisków na myszce, które tutaj są, w przeglądarce czy w folderach, to nie potrafię żyć, ale fajna myszka, jako zastępcza, jak mi się coś z tą stanie, świetna, albo dam komuś, nie wiem, naprawdę fajne, polecam, to możecie sobie z czystym, to znaczy ze spokojem ducha wziąć i zamówić z Chin, naprawdę przyjdzie spoko produkt. Chyba że gdzieś w Polsce jest za dziesięć złotych coś takiego, a to chyba oczywiście lepiej w Polsce. Czekałem na to, nie wiem, dwa tygodnie, może nieco ponad. Teraz to tyle, ten odcinek jak najbardziej zaliczam do udanych, bo produkt jest całkiem spoko, także tak jak mówię, gdy będzie spoko, będę polecał. Także polecam tym razem i to tyle. Trzymajcie się, życzę wam miłego dnia, zapraszam na kolejny unboxing chińskich rzeczy, na No Man's Sky zapraszam, na Abzu, na Overcooked, na Planty, jeszcze na inne jakieś odcinki, które będą na kanale. I teraz to tyle. Aha, weźcie jeszcze udział w konkursie na fejsie. I gimbala wam pokażę za niedługo. Może jutro nagram coś, jutro będzie odcinek, zobaczymy, naprawdę, bo działa mi świetnie, muszę go jeszcze ciut dopracować. I gitara. To tak wracając do pierwszego odcinka unboxingu chińskich zabawek.
To nie jest zabawka, to jest już można powiedzieć w cudzysłowie profesjonalny sprzęt, który spełnia swoje zadanie. I koniec z tym gadaniem, Mati, wyluzuj już, wystarczy. Trzymajcie się, życzę wam miłego dnia, cześć.